Jak zauważyłeś, mam nową kuchnię. Stwierdziłem, że dzisiaj pokażę Ci bardzo fajne masło, różnych masło, które będą się nadawać właśnie do potrawy z grilla. Składniki są gotowe, mam nadzieję, że już masz karteczkę. Zaczynamy gotować. Jakie masło dzisiaj przygotowałem specjalnie dla Ciebie? Mamy tutaj maître d'hôtel. Super będzie pasowało do wołowiny, do białego mięsa i do warzywa. Kolejne masło jest czosnkowo-ziołowe do ryby, do owoców morza. Też idealnie do posmarowania kawałek chleba i wkładania pod grillem. Też do wołowiny będzie pasowało. Następne masło, handlarz winem, pasuje do wszystkie mięsa czerwone, czyli wołowina, sarniny, kacze, ale też idealny do podroby. Czwarte masło pleśniowe niebieskie, idealne do czerwonego mięsa typu sarniny, wołowiny, ale też super będzie się komponowało właśnie z warzywami z grilla, na przykład kolbą, kukurydzą, papryka, etc. Piąte masło z curry, idealne do owoców morza, do białego mięsa i do ryby. I nasze ostatnie masło z anchois, które super się komponuje z owoców morza i z rybami. Zaczniemy od najbardziej znany, to jest masło Beurre d'hôtel. Można to robić oczywiście ręcznie, ale jak chcę Ci pokazać 6 rodzajów masła, w związku z tym będę używał mikser, żeby po prostu szybciej to zrobić. Czyli do miksera dodaję teraz 250 g masło w temperaturze pokojowej. Bezpośrednio teraz do środka dodaję 3 łyżki posiekanej lub drobno pokrojonej właśnie natki pietruszki i roluję cytrynę. Po prostu łatwiej wtedy jest zdobywać sok z cytryny. Ogólnie z każdego cytrusa. Świeży mielony pieprz i od razu też sól. Tak jak jest, wystarczy tylko pomieszać, mamy już pierwsze naszego masła. Wszystko jest dobrze pomieszane ze sobą. Ja Ci polecam mieć takie słoiki po prostu u Ciebie w kuchni. Zamykasz słoik, wkładasz to do lodówki, ale możesz zrobić też takiego patentu. Bierzesz taką folią plastikową. Bierzemy wtedy całe masło, które nam zostało w środku miksera, naciskamy i zrobię taki rodzaj kiełbasy. Łapię i skręcę. I takiego masła możesz spokojnie przechować w zamrażarniku. I jak po prostu mięso ci się grilluje, wyciągasz masło, wcinasz jedną stronę, drugą stronę, masz taki kawałek masła, który dodajesz na wierzchu właśnie od grillowane mięso i będziesz miał taki super ciekawy posmak. Drugie masło, które Tobie proponuję, jest bardzo popularne, będzie to masło czosnkowo-ziołowe. Ja uwielbiam dodawać estragonu do masła czosnkowe. Teraz dosyć drobno go pokroję. Potrzebuję w sumie 3 łyżki posiekanych ziół. Dodam jeszcze jedną łyżkę szczypiorku. I widzisz, tutaj mam troszeczkę oregano. Teraz całość wyląduje do naszego miksera.
Tutaj mam jedną szalotkę, 10 ząbek czosnku dosyć drobno pokrojone, 250 g masło w temperaturze pokojowej. Dodaję pieprz mielony, ale dosyć grubo. Nie może być za cienkie mielone. Idealne. Czas na sól. Czyli tak, mamy drugi słoik. Hop. Masło, które zrobimy teraz, nazywa się masło handlarza winami. Winami. W związku z tym potrzebujemy wino. Mam tutaj wino wytrawnego 250 ml, który muszę pogrzać razem z 4 szalotki, które mam drobno pokrojone. I muszę gotować, żeby po prostu wyparowało wino i żeby szalotki złapały taki piękny fioletowy kolor. W międzyczasie to się redukuje, to ja przygotuję jeszcze natki pietruszki. Potrzebujesz odzyskać 3 łyżki natki pietruszki posiekane. Zobacz, totalnie wyparowało się wino. W tej chwili nie mogę to dodawać do masła, dlatego że szalotki jeszcze są za ciepłe. Czyli na razie przestawiam tutaj z boku i do miksera dodajemy 250 g masło w temperaturze pokojowej, 3 łyżki natki pietruszki, sól i pieprz. Sprawdzam temperaturę szalotki. Idealne. Mogę je dodawać teraz już od razu do miski. Hop. Próbuję nie pobrudzić całość. Pamiętaj o tym, że tutaj na dole na komentarzu możesz podzielić się, jakie jest twoje ulubione masło smakowe. I pamiętaj, dodaj nam kciuk do góry i zasubskrybuj, jak tego jeszcze nie zrobiłeś. Zrobimy teraz masło z serem pleśniowy niebieski. Mam tutaj 125 g ser pleśniowy polski, typu lazur. I pokroję po prostu ser na mniejsze kawałki. 125 g masła, ser pleśniowy niebieski wyląduje też do naszej misy. Dodaję teraz pieprz do środka, świeżo mielony i tak jak jest, mieszam całość. Nie będę dodawał sól, dlatego że ser pleśniowy jest słony. Całość pomieszam jakieś powiedzmy minutę. Zrobimy teraz piątego masła, masło z curry. Mam 250 g masła, 3 ząbki czosnku, 3 czubate łyżki przyprawy curry, sok z pół limonki. Nie będę dodawał pieprzu, bo sam w sobie curry jest mieszanki przypraw, który ma taką ostrość w siebie. Będę musiał tylko dodawać troszeczkę jeszcze soli do środka. Masło z curry. Piąta nasza wersja jest gotowa. Ostatnie masło. Zrobimy masło z anchois. Dodaję do środka 250 g masło w temperaturze pokojowej. Jedną dużą szalotką pokrojoną w kosteczkę. Jedną czubatą łyżkę Puder migdałowy. Jedną łyżkę musztarda Dijon. 15 filetów z anchois. Ten tłuszcz też będzie wylądował do środka. Tak jak jest, nasze filetów z anchois muszą drobno posiekać. Teraz delikatnie to przecierać. Zbieram całość i to też wyląduje do misy. Sok z pół cytryny, kroję na pół. Dodaję świeży mielony pieprz i miksuję całość. Nie będę dodawał sól, dlatego że anchois sam w sobie już są słone. Wystarczająco jest to pomiksowane. Mamy nasze szóste masło smakowe zrobione. Podsumując, przypominam, jakie masło dzisiaj przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Masło z curry, pleśniowe niebieskie, z anchois, handlarz winem, czosnkowo-ziołowy i maître d'hôtel. Koniecznie napisz, jakie jest Twoje ulubione masło. Jak odkryłeś nowego masła dzięki ten film, to koniecznie daj kciuk i zasubskrybuj, jak tego nie zrobiłeś jeszcze. Do zobaczenia.